Hejka widzowie, dzisiaj jestem z moją fanką. Przywitaj się. To jest Pola i, i ma dwanaście lat. To jest ode mnie o wiele starsza. I no i ona chciała, żebym miała ją w znajomych, bo o tym marzy, to jest moja fanka, więc dzisiaj robimy razem odcinek. Oj, oj, oj. I słuchaj. Jo, jo. I słuchaj. Oj, oj, oj. Ty, bo to można. Okej. <laughs> Danonek. Danonek. To się nazywa, to jest tak zwany Danonek. To jest tak zwany Danonek. To się nazywa Danonek. Taka prawda. <laughs> Jezus Maria. Kocham moje reakcje, jak spadam skądś. Nie, no kocham, po prostu kocham. Bo robię wtedy <laughs> X D T T T. Czekaj na mnie, please. Please, czekaj na mnie. Danonek. Pola, czekaj na mnie, Pola.